Z Ewangelii według świętego Jana. Porwali więc kamienie, aby je rzucić na niego. Jezus jednak ukrył się i wyszedł ze świątyni. Odwaga nie polega na tym, żeby rzucać się w niebezpieczeństwo, żeby wydać się w ręce wrogów wtedy, kiedy oni będą tego chcieli. Odwaga prawdziwa, manifestowana dzisiaj przez Jezusa, polega na realizacji planu Bożego. I plan Boży był taki, by Jezus został pojmany po Passze. Więc to, co uczynił dzisiaj, ukrywając się przed swoimi wrogami, to nie żadne tchórzostwo, to wprost przeciwnie, odwaga postawienia planu Bożego na pierwszym miejscu w swoim życiu. Coś takiego naprawdę wymaga od nas przełamywania lęku. Widzimy to w Jezusie. Do zobaczenia jutro.